List do Rzymian, pierwszy rozdział, wersety od pierwszego do siedemnastego. I będę czytał z tłumaczenia dosłownego. Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, powołany na apostoła, oddzielony do Ewangelii Bożej, którą Bóg już wcześniej przyobiecał przez swoich proroków w Pismach Świętych, o swoim Synu, pochodzącym z nasienia Dawida według ciała, ustanowionym Synem Boga w mocy według Ducha Uświęcenia, przez zmartwychwstanie z umarłych, o Jezusie Chrystusie naszym Panu, przez którego otrzymaliśmy łaskę i apostolstwo, by wezwać do posłuszeństwa wiary we wszystkich narodach, ze względu na Jego imię, wśród których jesteście i wy, powołani Jezusa Chrystusa. Do wszystkich przebywających w Rzymie, ukochanych przez Boga, powołanych świętych, łaska wam i pokój od Boga naszego Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Po pierwsze, dziękuję mojemu Bogu przez Jezusa Chrystusa za was wszystkich, za to, że wasza wiara rozgłaszana jest po całym świecie. Świadkiem bowiem jest mi Bóg, któremu służę w moim duchu w Ewangelii Jego Syna, jak nieustannie was wspominam, zawsze w moich modlitwach prosząc, aby jakoś wreszcie kiedyś udało mi się z woli Boga do was przybyć. Pragnę bowiem was zobaczyć, by udzielić wam nieco duchowego daru łaski dla utwierdzenia was. To zaś znaczy, aby wspólnie doznać zachęty pośród was dzięki wzajemnej wierze, waszej i mojej. Nie chcę zaś, bracia, abyście nie wiedzieli, że często zamierzałem do was przybyć, choć dotychczas miałem przeszkody, aby zebrać jakiś plon także pośród was, podobnie jak wśród pozostałych narodów. Jestem dłużnikiem Greków i barbarzyńców, mądrych i niemądrych. Tak więc co do mnie, gotów jestem głosić Ewangelię i wam w Rzymie. Bo nie wstydzę się Ewangelii. Jest ona bowiem mocą Bożą dla zbawienia każdemu wierzącemu, najpierw Żydowi, a i Grekowi. Objawiona w niej jest sprawiedliwość Boga z wiary w wiarę, jak napisano, sprawiedliwy zaś z wiary żyć będzie. Więc poznając jakieś zagadnienie, jakiś temat, jakąś dyscyplinę naukową, musimy nauczyć się nowego słownictwa. Musimy nauczyć się pewnych pojęć, które są używane w, czy w związku z tym zagadnieniem.
I w tym musimy nauczyć się pewnych, pewnego zbioru słów i w tym zbiorze tych różnych określeń, idei, koncepcji, teorii znajdujemy pojęcia, które są wielkie i ważne, ale też znajdujemy takie, które są małe i mniej ważne. I podobnie jest, jeśli chodzi o chrześcijaństwo. W chrześcijaństwie też funkcjonuje pewien zbiór terminów, idei, koncepcji, z którymi warto się zapoznać, czy też trzeba się zapoznać, jeżeli chce się jakby rozumieć jak najwięcej z tego, czym chrześcijaństwo jest, co proponuje. I, i jakie mamy hasła takie wielkie w chrześcijaństwie? Na przykład Bóg, prawda? Na przykład Trójca Święta, na przykład Jezus Chrystus, na przykład krzyż Jezusa Chrystusa. Ale do tych największych i najważniejszych pojęć wydaje mi się, że nawet jestem przekonany, że należy dodać kolejne słowo, kolejne określenie. Ono już jest znane prawdopodobnie, znaczy na pewno przez większość z was, ale tym, i tym określeniem jest Ewangelia Boża. Ono jest tak znane, tak powszechne, że często umyka nam ważność tego określenia. Dlaczego jest to jedno z największych i najważniejszych pojęć chrześcijaństwa? No ten fragment, który przeczytaliśmy, mam nadzieję, że nam to pokaże, czy przypomni, czy uświadomi na nowo. Więc mam y, kilka punktów, siedem dokładnie, dotyczących Ewangelii, pokazujących, czym jest Ewangelia, czy Ewangelia Boża, żeby przypomnieć właśnie te podstawy, ale też pokazać, jak, jak wielki jest to temat, jak poważna jest to rzecz. Więc pierwsza rzecz, od której chciałem zacząć, że Paweł oddzielony do Ewangelii. Kto jest autorem tego listu? Jest nim Paweł. Na samym początku czytamy, że jest, przedstawia się autor i jest nim Paweł, ale jak Paweł mówi o sobie i co Paweł mówi o sobie? No Paweł zaczyna od tego, że jest sługą, że jest niewolnikiem Chrystusa Jezusa, więc Paweł zaczyna bardzo ogólnie od tego, że należy do Chrystusa Jezusa, że jest chrześcijaninem. Każdy chrześcijanin jest sługą Jezusa Chrystusa, jest niewolnikiem Jezusa Chrystusa, ale dalej apostoł Paweł, czy Paweł pisze, że został powołany na apostoła. To znaczy, że Chrystus dołączył Pawła do tej wąskiej grupy wybranych uczniów, których nazwał apostołami. W Ewangeliach czytamy o dwunastu takich uczniach, których Jezus wybrał, aby właśnie byli apostołami, Jego apostołami. A nazwał ich apostołami, ponieważ posłał ich.
Przekazał im pewne posłannictwo, więc z czym został posłany Paweł, skoro został posłany? No Paweł dalej wyjaśnia nam, że został oddzielony do Ewangelii Bożej. To znaczy, że jako apostoł Jezusa Chrystusa jest posłany do tego, żeby głosić tę Ewangelię Bożą. A to z kolei oznacza, że apostoł Paweł jest obeznany, doskonale obeznany z Ewangelią. Paweł doskonale rozumie, czym jest Ewangelia Boża. Jest na tyle dobrze obeznany, że może ją głosić innym. Ale to też oznacza, że apostoł Paweł jest wierny w głoszeniu Ewangelii. On do niej nic nie dodaje, ale też nic od niej nie odejmuje. Ale wiernie przekazuje to, co przekazał mu Chrystus. I używając dzisiejszego języka moglibyśmy powiedzieć, że Paweł jest ekspertem, jeśli chodzi o Ewangelię Bożą. Dlatego może się wypowiadać w sprawach Ewangelii w sposób autorytatywny, czy też w zastępstwie Chrystusa. Przez to Paweł pokazuje nam, co jest ważne dla Chrystusa Jezusa, dla tego, który go posłał. Skoro Chrystus bierze swojego sługę i powołuje go na apostoła i oddziela go do Ewangelii Bożej, to znaczy, że dla Chrystusa Ewangelia Boża jest czymś ważnym, czymś kluczowym. A dlaczego jest ważna? Marek w swojej Ewangelii wyjaśnia nam w pierwszym rozdziale, w czternastym wersecie. Lecz po wydaniu Jana Jezus przyszedł do Galilei, zaczął głosić Ewangelię Bożą. Więc Jezus Chrystus sam głosił Ewangelię Bożą, kiedy był na ziemi. To była jego służba. Na tym polegała jego ziemska służba, żeby głosić Ewangelię Bożą. I Chrystus posłał apostołów, aby głosili Ewangelię Bożą. Tym samym możemy powiedzieć, że Paweł jest przedłużeniem tej służby Chrystusa. A tą służbą Chrystusa, istotą tej służby była właśnie Ewangelia Boża. Więc Ewangelia, patrząc oczami Chrystusa, w chrześcijaństwie jest czymś kluczowym, czymś fundamentalnym. Ona jest na tyle ważna, że wymaga dalszego głoszenia i to jest zadanie Pawła jako apostoła Jezusa Chrystusa. Po drugie, Bóg autorem Ewangelii. Ale co nam mówi to określenie Ewangelia Boża? No, Ewangelia to inaczej dobra nowina, czyli mamy coś, mamy tutaj coś dobrego, mamy tu nowinę, która mówi o dobrych rzeczach i ta dobra nowina pochodzi od Boga. A to znaczy, że apostoł Paweł jej nie wymyślił. Nie wymyślili jej też inni apostołowie. Nie wymyślił jej też żaden człowiek. Jej autorem, jej sprawcą jest Bóg. Dlatego jest to Ewangelia Boża.
I to nam pozwala trochę lepiej zrozumieć ten poprzedni punkt. Jeśli Ewangelia była tak ważna dla Chrystusa Jezusa, że Jego służba polegała na głoszeniu Ewangelii Bożej, i jeśli służba apostołów skupiała się na głoszeniu Ewangelii, to tutaj widzimy tego powód. Tym powodem jest to, że autorem Ewangelii jest sam Bóg. I to On sam zlecił głoszenie Ewangelii, najpierw Chrystusowi, a potem przez Chrystusa zlecił to apostołom. Tym samym fakt, że autorem Ewangelii jest Bóg, sprawia, że jej znaczenie jest ogromne. Jej ważność jest ogromna. Ewangelia jest dobrą nowiną skierowaną od Boga do człowieka, a zatem musi być to coś bardzo ważnego. I w wersecie drugim listu do pierwszego rozdziału listu do Rzymian znajduje się wyjaśnienie tego, co, co tutaj apostoł Paweł mu, mówi <clears throat> odnośnie Ewangelii Bożej, którą Bóg już wcześniej przyobiecał przez swoich proroków w Pismach Świętych. Więc apostoł Paweł odwołuje się tutaj do czego? Do Starego Testamentu, do Starego Przymierza i pokazuje, że Ewangelia Boża była zamysłem Boga w zasadzie już od samego początku. I kiedy popatrzymy na, na, na służbę Jezusa Chrystusa, to Jezus Chrystus po tym, jak zmartwychwstał, i w Ewangelii Łukasza nam jest o tym mowa, no, ukazywał się swoim uczniom. Oni nie, nie, nie za bardzo rozumieli, <clears throat> byli pogubieni po śmierci Jezusa i nie za bardzo wierzyli w to, co mówi Pismo Święte. I więc Jezus musiał im przypomnieć, co takiego odnośnie Jego samego, odnośnie Ewangelii mówi Pismo Święte. I, i czytamy w dwudziestym czwartym rozdziale, dwudziestym siódmym wersecie: i poczynając od Mojżesza i od wszystkich proroków zaczął tłumaczyć im wszystkie pisma odnoszące się do Niego. I generalnie to, co tutaj mamy w tym wersecie, to mamy tak zwany żydowski Tanach, czyli podział żydowski Pisma Świętego, Starego Przymierza, który składa się z Mojżesza, czyli Tory, z proroków i z pism. To był taki podział, jest taki żydowski podział Starego Przymierza, więc Jezus Chrystus pokazuje uczniom ten Tanach i pokazuje, co On mówi na temat Niego, co On mówi na temat Ewangelii Bożej. Od samego początku Jezus, już od Mojżesza. Na samym początku. Pierwsza, pierwsze księgi Pisma Świętego już wskazują na, na Ewangelię. Czyli mamy tutaj przekrój całego Starego Testamentu i Jezus pokazywał swoim uczniom, że Ewangelia była zapowiadana przez Boga wielokrotnie na kartach całego Starego Przymierza, więc jest to Ewangelia Boża, ponieważ od Boga pochodzi.
Trzecia rzecz. Jezus Chrystus wypełnieniem Ewangelii. Więc dalej apostoł Paweł pokazuje, o czym mówi albo o kim mówi ta Ewangelia. W wersetach trzecim i czwartym Paweł napisał o swoim synu, pochodzącym z nasienia Dawida, według ciała ustanowionym Synem Boga w mocy według Ducha Uświęcenia przez zmartwychwstanie z umarłych, o Jezusie Chrystusie, naszym Panu. O czym zatem mówi Ewangelia Boża? Co jest jej treścią? Apostoł Paweł mówi nam, że Bożą dobrą nowiną jest Jezus Chrystus. To, co zostało zapowiedziane w Starym Testamencie przez proroków, zostało wypełnione w osobie Jezusa z Nazaretu. Stary Testament mówi o Bożym Synu pochodzącym z nasienia Dawida. Ewangeliści na początku swojej Ewangelii dają yy, genealogię Jezusa Chrystusa. Pochodzi on z rodu Dawida. Yy, więc Stary Testament mówi o Bożym Synu pochodzącym z nasienia Dawida. Król Dawid otrzymał obietnicę, że jego potomek zasiądzie na wieki na tronie w Królestwie Bożym. I Paweł pokazuje, że to zostało wypełnione w Nowym Testamencie poprzez Jezusa Chrystusa. To Jezus Chrystus jest tym, który umarł, który został wzbudzony z martwych i w ten sposób poprzez zmartwychwstanie Bóg ogłosił całemu stworzeniu, że Jezus Chrystus jest Bożym Synem, jest Panem. I można tutaj jeszcze wskazać na jedną ważną rzecz, która zawiera się w tym, jak Paweł rozumiał Ewangelię. Kiedy Paweł mówi, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, to rozumie, że Jezus jest Bogiem. Co do istoty Ojciec i Syn są sobie równi. Ojciec jest w pełni Bogiem, ale też Syn jest w pełni Bogiem. Oczywiście Syn stał się człowiekiem, dlatego jest zarówno Bogiem, jak i człowiekiem. Ale istotą tego, o czym pisał Paweł, jest tu zmiana, jaka dokonała się na tronie w niebie. Poprzez śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa Bożego Syna, Jezus Chrystus jest Panem. Jezus Chrystus jest tym, który panuje. Jezus Chrystus jest tym, który umarł, zmartwychwstał i po swojej śmierci wstąpił do nieba, aby tam zasiąść na tronie po prawicy Ojca. I Jezus mówi nam, że On, że otrzymał wszelką władzę w niebie i na ziemi. Syn jest tym, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych, ponieważ w Jego ręku jest wszelka władza. I ta zmiana, jaka się dokonała, można powiedzieć, w niebie, ona zmienia wszystko. Ta zmiana rodzi skutki dla całego stworzenia, a w szczególności dla człowieka. Pewna era się skończyła i nowa era została zainaugurowana, rozpoczęta. Jest to era panowania Chrystusa Pana.
Niedawno w Wielkiej Brytanii można było usłyszeć słowa: umarła królowa, niech żyje król. Więc są to słowa wypowiadane przy zmianie władzy. Czy coś się zmienia? No w pewnym sensie bardzo wiele się zmienia. Jeżeli ktoś byłby Brytyjczykiem, to po śmierci królowej przestaje być poddanym tej królowej. Staje się poddanym nowego króla, który objął panowanie i to jemu teraz musi być ten Brytyjczyk wierny i lojalny. <clears throat> Podobnie jest, jeśli chodzi o Chrystusa Pana. Oczywiście Bóg nie umarł. Bóg Ojciec nie umarł. On dalej jest Bogiem, ale przekazał władzę Synowi. W związku z tym od, te, od tego momentu każde stworzenie jest poddane Synowi. Powinno być lojalne i wierne Chrystusowi. Jest to nowy początek, można powiedzieć, jest to nowa era. Więc Ewangelia Boża jest dobrą nowiną o Bożym Synu. Bóg ogłasza, że ten, który jest człowiekiem i Bogiem, i ten, który umarł i zmartwychwstał, objął panowanie nad stworzeniem. To znaczy, że w jego ręku jest wszelka władza w niebie i na ziemi, w jego ręku jest życie i śmierć każdego stworzenia. I to zmienia wszystko niemalże. Kolejny punkt. Posłuszeństwo wiary wezwaniem Ewangelii. Co ta zmiana na tronie w niebie zmienia w życiu człowieka? Co to oznacza dla stworzenia? Więc apostoł Paweł mówi w wersecie piątym, przez którego otrzymaliśmy łaskę i apostolstwo, by wezwać do posłuszeństwa wiary we wszystkich narodach ze względu na Jego imię. Więc apostoł Paweł mówi w tym wersecie, że Chrystus ze względu na to, kim jest, ze względu na swoje imię, na swoją osobę, na to, że jest Panem, posłał posłańców, których zadaniem jest wzywać ludzi do posłuszeństwa wiary. Chrystus jest Panem, jest tym, który zasiada na tronie, jest tym, który ma w swoim ręku wszelką władzę w niebie i na ziemi. W związku z tym oczekuje posłuszeństwa względem siebie. Ale oczekuje też, że to posłuszeństwo będzie wynikać z wiary w Niego. Albo też można powiedzieć, że to posłuszeństwo będzie prowadzić do wiary w Niego. W każdym razie te dwa elementy, posłuszeństwo i wiara, są ze sobą nierozerwalnie związane. To jest tandem. Te dwie kwestie idą ze sobą w parze, ręka w rękę. Żeby być posłusznym Chrystusowi, musisz najpierw uwierzyć, że On jest Panem. Jeśli nie wierzysz, że On jest Panem, to nie będziesz Mu posłuszny. Proste. A ponieważ Chrystus Pan wzywa do wiary w Niego, to posłuszeństwo okazujesz, okazujesz wierząc w Niego. A jeśli nie uwierzyłeś w Niego, jeśli nie zaufałeś Jemu, to tym samym jesteś nieposłuszny Jego wezwaniu. Dlatego Paweł mówi tu o posłuszeństwie wiary. Ewangelia Boża wzywa ludzi do posłuszeństwa wiary względem Jezusa Chrystusa, Bożego Syna, Pana nieba i ziemi.
Nie do posłuszeństwa, ale do posłuszeństwa wiary, żeby to też rozróżnić. Kolejny punkt. Wszystkie narody celem Ewangelii. Ale do kogo skierowane jest to wezwanie Ewangelii Bożej? Znowu werset piąty, przez którego otrzymaliśmy łaskę i apostolstwo, by wezwać do posłuszeństwa wiary we wszystkich narodach ze względu na Jego imię. Apostoł Paweł mówi o tym, że Ewangelia Boża jest skierowana do wszystkich narodów. A dlaczego jest skierowana do wszystkich narodów? Ponieważ zmiana na tronie w niebie dotyczy całego stworzenia. I w szczególności dotyczy człowieka, wszystkich ludzi. Więc skutki tej zmiany są globalne. W związku z tym Ewangelia Boża jest skierowana do wszystkich narodów. I trzeba powiedzieć, że jest to coś wspaniałego, że jest to dobra nowina dla nas, że, że ta Ewangelia Boża jest skierowana do wszystkich narodów. Wcześniej tylko jeden naród miał dostęp do Boga, do tronu łaski. Teraz zaś przez Ewangelię Bóg daje dostęp do siebie, do tronu łaski wszystkim narodom. Bóg w ten sposób otwiera szeroko drzwi dla wszystkich, dla pogan i dla Żydów. Albo dla Żydów i dla pogan. Więc jest ogromna zmiana, jaka ma miejsce. Dzięki temu możemy powiedzieć, że panowanie Chrystusa rozpoczyna nowy rozdział, nowy etap w dziejach ludzkości. Panowanie Chrystusa rozpoczyna nowy rozdział w relacji Boga z człowiekiem. Kolejny punkt. Zbawienie skutkiem Ewangelii. Ale dlaczego ta zmiana nastąpiła? Dlaczego ta zmiana w niebie musiała nastąpić? Dlaczego jest to nowy rozdział w relacji Boga z człowiekiem? Apostoł Paweł udziela nam odpowiedzi w wersecie szesnastym, kiedy napisał: bo nie wstydzę się Ewangelii, jest ona bowiem mocą Bożą dla zbawienia każdemu wierzącemu. Najpierw Żydowi, a i Grekowi. Więc apostoł Paweł mówi w tym wersecie, że Ewangelia jest mocą Bożą dla zbawienia każdemu wierzącemu. To znaczy, że jeśli człowiek usłyszy Ewangelię Bożą i jej uwierzy, czyli uwierzy w Pana Jezusa Chrystusa i podda się pod Jego panowanie jako Panu, to zostanie zbawiony, to otrzyma życie wieczne, to zostanie pojednany z Bogiem. Ewangelia jest ratunkiem, jaki Bóg daje grzesznemu człowiekowi w osobie Jezusa Chrystusa, dlatego jest tu mowa o zbawieniu. Człowiek tego zbawienia potrzebuje jak tlenu. Inaczej umrze śmiercią, drugą śmiercią. A ponieważ Ewangelia pochodzi od Boga i skutkiem jest jej zbawienie człowieka, dlatego Ewangelia jest mocą Bożą ku, ku zbawieniu. Tej Ewangelii potrzebujemy, jak, jak tlenu, albo jak ryba wody.
Ostatni punkt. Sprawiedliwość Boża objawiona w Ewangelii. A dlaczego zbawienie jest skutkiem Ewangelii? Dlaczego Ewangelia jest mocą Bożą dla zbawienia każdemu, kto jej wierzy? Więc apostoł Paweł oddaje, daje odpowiedź w wersecie siedemnastym. Objawiona w niej jest sprawiedliwość Boga. Z wiary w wiarę, jak napisano, sprawiedliwy zaś z wiary żyć będzie. Więc apostoł Paweł mówi, że Ewangelia objawia sprawiedliwość Boga. To nie znaczy, że, że pokazuje, że Bóg jest sprawiedliwy, chociaż to pokazuje. Ale ta sprawiedliwość Boża oznacza coś innego. Ta sprawiedliwość jest powiązana z wiarą, ze zbawieniem. Więc yy, tak, dalej jest, jest to pokazane, sprawiedliwy zaś z wiary żyć będzie. Więc sprawiedliwość Boża to działanie Boga, którego skutkiem jest zbawienie człowieka. Ewangelia nam pokazuje, co Bóg zrobił do tego, że w tym celu, żeby człowiek mógł zostać zbawiony. Więc to wszystko, o czym mówi Ewangelia, a o czym czytamy w Ewangeliach, jakie mamy w Nowym Testamencie, to wszystko jest związane z osobą Pana Jezusa Chrystusa, to wszystko, przez co musiał przejść i czego musiał doświadczyć, to wszystko jest dla naszego zbawienia. Jego ukrzyżowanie, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie. Wszystko to było potrzebne dla naszego zbawienia. Dlatego to zbawienie jest przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa, przez posłuszeństwo wiary. Ewangelia Boża pokazuje nam, co Bóg zrobił dla naszego zbawienia. Nie co my mamy zrobić dla naszego zbawienia, jakie uczynki spełnić, ale pokazuje nam, co Chrystus zrobił, aby nas zbawić. I że to zbawienie jest przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. Sprawiedliwy zaś z wiary żyć będzie. To wszystko sprawia, że Ewangelia Boża no, ma fundamentalne znaczenie w chrześcijaństwie. Ona jest kluczem do wszystkiego, jeśli chodzi o relację z Bogiem. Dla Żydów Tora czy Pięcioksiąg w Starym, w Starym Testamencie miały ogromne znaczenie. To był ich fundament, można powiedzieć. Ale Ewangelia jest w pewnym sensie ponad tym. Ewangelia jest czymś ważniejszym, ponieważ została zapowiedziana już wtedy, nawet wcześniej niż prawo zostało dane. Więc prawo jest czymś przejściowym, tymczasowym. Jest czymś danym tylko na jakiś czas. Natomiast Ewangelia Boża jest tym, co Bóg zamierzył od samego początku. Ale objawił to we właściwym czasie, w określonym czasie, aby obowiązywało do samego końca. Więc określenie Ewangelia Boża staje się no, jednym z najważniejszych pojęć, jakie Bóg skierował do nas, czy jakie nam dał. Czy jest to najważniejsze pojęcie w twoim życiu?
Czy wiesz, co Bóg poprzez Ewangelię komunikuje tobie? Czy wiesz, czy rozumiesz, jaką rolę spełnia Ewangelia Boża w chrześcijaństwie? Jaką ta Ewangelia spełnia rolę w twoim życiu? Czy w ogóle ma jakąś rolę? To jest Ewangelia to jest najważniejsza rzecz, jaką, jaką Bóg do nas mówi. Nie ma ważniejszej rzeczy. Bo mówi przez, bezpośrednio przez swojego Syna, który będąc w tej postaci co Bóg, uniżył się i przyjął postać sługi, stał się człowiekiem. Więc jeżeli Bóg robi, wykonuje tyle, jak to powiedzieć, tyle starań, tyle zachodu, zachodu, żeby zakomunikować nam Ewangelię Bożą, znaczy, że musi to być coś ważnego, coś naprawdę ważnego. Skoro Boży Syn wybiera się na krzyż dobrowolnie, po to, żeby umrzeć tam, żeby oddać swoje życie za nasze grzechy, żeby w ten sposób wypełnić Ewangelię Bożą, to co zostało zapowiedziane, musi to być ekstremalnie ważne. Musi to być coś naprawdę, co, co jest konieczne, co jest potrzebne. Więc Ewangelia jest tym fundamentem, filarem, istotą chrześcijaństwa. I przez to krzyż Chrystusa i Chrystus jest istotą chrześcijaństwa. Więc jaką rolę pełni Ewangelia w twoim życiu? Amen.